Witam serdecznie wszystkich. Jedziemy w ten piękny niedzielny poranek na grzybeczki. Mieliśmy pojechać trochę wcześniej, ale no wczoraj trochę przy sobocie było posiedzane. I dzisiaj miejmy nadzieję, że coś znajdziemy. Jedziemy między innymi w miejsce na Rydze. Mój niezawodny zmysł grzybiarza podpowiada mi, że tu będą grzyby. Ale zobaczcie, spóźniliśmy się już i już ktoś na grzybach jest. Ale nie poddajemy się, bo wiemy, że znajdziemy dużo rydzy. Zobaczcie, pierwsze wejście do lasu i od razu patrzcie, jaki piękny rydz. O Jezu. Tak jest, to jest rydz. No to pierwsze koty za płoty. Jak mówiłem, nie jesteśmy pierwsi w lesie, bo zobaczcie. Patrzcie, jaki ktoś piękny. O, jest jeszcze malutki rydz, ale patrzcie, patrzcie, jakie nogi ktoś od grzybów wziął. Gruby ktoś nam ukradł nasze grzyby. O, już coś kolega ma. Pewnie coś fajnego. No ja zobaczcie, jakiego mam rydzyka. A dobry rydz nie jest zły. Po to tu przyjechaliśmy. Jest. Kochani, miały być rydze, ale zobaczcie, w takim małym zagajniczku. Jestem w takim liściastym terenie i zobaczcie, jakie piękne białe kozaki. Widzicie to? Coś wspaniałego. Michał, a ty co masz? Ja mam... Tak, to są białe, białe kozaki. Zobaczcie, a tu jest jego brat. Biegniemy do kolegi, bo zazdrość mnie zżera po prostu. Zobaczcie, mówi, że o, tu są dobre grzyby dla teściowej. Czerwone, o, jakie piękne. Ale zobaczcie, mówi, że znalazł tyle rydzy. I rzeczy, o kurcze, patrzcie, jakie ładne. Ale jaja, w jednym miejscu, zobaczcie, to już będzie na całą jajecznicę. Pokaż, to jest, patrz, muchomory, a tu rydz. I jeszcze jeden. Zobaczcie, jak rydze rosną, patrzcie. Patrzcie, jak są schowane. I następny, i to w muchomorach, muchomory i rydze. Ale jaja, patrzcie. Tylko że wiecie co, najważniejsze jest, żeby nie pomieszać tego na zupę. Nie, no powiem wam coś fajnego. Zobaczcie, ile jest rydzy. Zajebiste, zajebiste rydze. Po to tu przyjechaliśmy. Zobaczcie, idę sobie ścieżką i nigdzie nie zbaczam z kursu. Zobaczcie, jaki piękny, piękny rydzyk na ścieżce. Nigdzie nie trzeba przechodzić. Ale o, tam widzę następne. A tu jakiś cham pił piwo. Kurwa, ludzie, zabierajcie śmieci z lasu, bo to nie jest naprawdę trudne wypić albo zjeść coś w lesie i włożyć w koszyk albo w reklamówkę i wyrzucić z powrotem do kosza. Zobaczcie, jakie małe rydze. Wyrzucajcie śmieci z lasu, bo las jest tylko jeden, kurwa, i niech służy jeszcze naszym dzieciom, dobra? To takie małe moje małe powiedzenie. Ej, no zobaczcie, te rydze są zajebiste.
Naprawdę dzisiaj patrzcie. W jednym miejscu taka oto gromadka. Patrz, dopiero co skończyłem nagrywać tą gromadkę grzybków, odwróciłem się i patrzcie, jak wyczaiłem podgrzybka. Pięknie stoi podgrzybek. Patrzcie się cały czas. Taki może nie jest zbyt okazały, ale kolejny dzisiaj do kolekcji podgrzybek. Trochę zjedzony, ale nie jest zły. Kolega chytry tam zbiera na grzyby. Kazał mi uciekać, ale słuchajcie, poszedłem w swoje miejsce i naprawdę to się opłaciło. Zobaczcie, bo to naprawdę moim zdaniem piękny okaz borowika. Zobaczcie sami, widzicie już go z daleka? Nie no, to jest po prostu... Michał, mam pięknego borowika. Ale ładny, zobaczcie. Naprawdę piękny. Oby jak najwięcej takich okazów dzisiaj. Ten jest naprawdę super. Przyjechaliśmy tu do tego lasu. Na Rydze, Michał, przyjechaliśmy? Tak jest, na Rydze. I zobaczcie. Taki okaz rydza to po prostu pół patelni. Patrzcie, jaki piękny. Zobaczcie, no taki i to zdrowy, zdrowy, piękny. Patrzcie. Zdrowy, piękny, duży, rudy, rudy, rudy rydz. Jak tu się komponuje z tymi jarzębinkami leśnymi. Zobaczcie, jaka piękna polanka. Tu są opieńki. Ktoś już sobie zrywał opieńki. Patrzcie. Widzicie, ile opienek? Tu są opieńki. Ale zobaczcie, z daleka przyczaiłem mojego rydza. A na początek jeszcze pokażę wam moje wiadereczko. Zobaczcie, wygląda ono tak. A idę po taki oto okaz rydza. Zobaczcie, jaki fajny. A w zasadzie to dwa, trzy, bo jeszcze jest tu. Patrzcie, jakie są fajne te rydze. Takie świeżutkie. Prosto na moją patelkę będą. A ten jest naprawdę fajny. Patrzcie. O, z ślimakiem. Ślimak, ślimak. Pokaż rogi. Patrzcie, kochani, jakie fajne miejsce, ale po takie rzeczy się przyjeżdża właśnie. Patrzcie, jeden rydz, patrzcie, jaki piękny. Naprawdę wspaniały, ale zobaczcie, tam następny, tu kolejne. Nie no, cała rodzina rydzy, patrzcie. Cudowne. Kolejne, a tu jest po prostu cała brygada. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Zobaczcie, same rydze. Patrzcie, jak to jest sprytnie pochowane. Patrzcie, kolejny rydz. No tu ich jest cała masa. A tu jeszcze widziałem kolejne zgrupowanie rudych rydzów. Patrzcie. Tu to samo. Rude rydze. Ale fajne. Patrzcie. Ekstra te grzyby. Na patelkę będą w sam raz do smażenia. Kolejny. Dobre miejsce. O, i tam dalej. Zaraz wam pokażę wszystkie. Kolejna wrzuteczka, bo znalazłem fajne gniazdo nie rydzy, tylko opieniek. Zobaczcie, przyjrzyjcie się. Tak wyglądają opienki.
Tu już ktoś się zrywał, ale na przykład tu mam fajne, fajne, zobaczcie, czyściutkie gniazdko opieniek. Tu kolejne. No i to też będą, mam wspaniały przepis na opieńki. Dobre opieńki nie są złe. Już miałem przejść. Już idę, Michał, tylko tu pozbieram rydze. Patrz, ile rydzy. Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Rydz, rydz, rydz. Tam piękny rydz. Naprawdę jest masakra. Urodzaj jak nie wiem co. Michał, ile jest grzybów?
Chuj.
<laughs> Dokładnie. Grzybów jest uj. Zobaczcie. Patrzcie, jakie piękne opieńki. Coś wspaniałego. Nie no. Piękne grzybobranie. Michał, ale grzybów, co? Kochani, zapraszam wszystkich świętokrzyskie na grzyby na rydze. Patrzcie, jakie piękne okazy. Tu już jest piękny rydz. Z daleka widać, zobaczcie. A zobaczcie tu, oj, ten okaz jaki duży. Patrzcie tu, coś pięknego. Ale tu pod krzaczkami, no takich rydzy jeszcze nie widziałem. Zobaczcie, jakie duże. I to są zdrowe, zdrowe rydze. Patrzcie. Coś pięknego. Michał, zobacz, jakie rydze. To takich rydzy dawno nie było. Jest taki wysyp rydzów. Patrzcie, takie pomaskowane, piękne rydze. Ale zobaczcie, wyrywa się i piękny, piękny, zdrowy rydz. Patrzcie, następny. Zobaczcie, jak to jest pięknie pomaskowane. Ale jest wysyp grzybów w tym roku, co? Patrzcie, kolejny. Gdzie się nie stanie? Rydz. Patrzcie, ale to no takie sztuki, takie okazy. Takie piękne grzybki. Tam o kolega szuka i nie wierzy, że jest tyle grzybów. Kochani, zobaczcie, co się dzieje u mnie. Zobaczcie, co się tu u kolegi dzieje. Pokaż, Michał. Jakie piękne sztuki. Ale patrzcie. Wystarczy troszeczkę w krzaki poszukać. Będzie coś?
Tu mamy, patrz.
Patrzcie, o, patrzcie, jakie piękne.
Patrz.
Wystarczy trochę krzaki otworzyć i... Nie no, zobaczcie. Patrzcie, co się dzieje.
No to się rozwali.
Pokaż, Michał.
A, bo to jest kilka.
A, bo tu jest kilka, ale zobaczcie. Widzicie to? To są wszystko rydze. Nie no, szok. A tu, ale jaja, patrzcie. Kolejny.
Nie zdeptałem.
Nie no, chyba już zdeptałem na pewno parę. <laughs> W tych choinkach jest wysyp. Patrzcie. Ale piękne. Michał. O kurczę. Zobaczcie. I to patrzcie, to coś takiego. Rudy, rudy, rudy rydz. Co, Michał, będziesz robił z rydzami? Pokaż. Ale fajne. No nie, no patrzcie, to po prostu taki rozmiar w sam raz na patelnię.
Zobaczcie, co się dzieje. Ja przyjechałem na rydze, ale patrzcie, ile jest sitaków. Ponoć są bardzo dobre grzybki. O, bo źle pokazuję. Zobaczcie, jest cały, cały wysyp sitaków. Choć ja ich dziś nie zbieram, ale ponoć na pierogi i na inne sprawy są dobre. Choć na pieroga to wiadomo, co dobre. Nie, no to jest po prostu, patrzcie, rydze są tak wspaniałe w tym roku. I kolejny do mojej kolekcji rydzek, ale patrzcie, tu jest kolejny, kolejny rudy, rudy rydz, kolejny, kolejny. Wiecie co, w tym roku obłowiliśmy się trochę rydzów, co? Troszkę jest. Ktoś z Was zna przepis na takie piękne, <laughs> co cię wciąga? Na takie piękne wywary z muchomorków. Jak ktoś zna przepis, to niech się pochwali. Ten piękny las, ta cisza. Moje ulubione grzybeczki, rydze. Patrzcie, kolejny rydz. I to wiecie co, no te to są po prostu, to są takie rydze książkowe. Patrzcie, ile ich jest. Kolejny rydz. O, tu jak są ładnie schowane. Patrzcie. Ale naprawdę jak się je, patrzcie, jakie zdrowe, soczyste rydze. Kolejny i kolejny rydz. No ten to jest, patrzcie. Zobaczcie, zobaczcie na rydza. Kolejny rydz i kolejny. Jest tego troszkę. Naprawdę będzie co marynować, będzie co robić w domu. Wstąpiłem sobie w takie choineczki. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Piękny mech. I patrzcie, jaki... Wstąpiłem, bo rosło parę rydzy. Ale patrzcie. Piękny borowiczek. Aż żal zrywać, ale zabierzemy go do domu. Trochę zjedzony, ale może być. Do dzisiejszej kolekcji rydzów, prawdziwków wjeżdżają maślaczki. Zobaczcie, trochę zjedzone przez ślimaki, ale takie w miarę suche. O! Patrzcie. Nie no, takie zostawimy je chyba. Nie będę ich zbierał, ale i maślaki są. Kolejne grzybeczki. Powiem wam, że po prostu pokazuję wam już te rydze takie ładniejsze, bo to są takie inne rydze. Zobaczcie, z pełnymi główkami, ale jakbym chciał wszystkie rydze wam pokazać, zobaczcie. Patrzcie, co się dzieje. Rydz. To jest po prostu grzyb na grzybie. Patrzcie, kolejny, a nie dwa.
O, zobaczcie. Patrzcie, jakie fajne. Po prostu tych grzybków to jest cała masa. Kolejny. Naprawdę, o tam kolejny. Wiecie co, pozbieram to i dopiero zacznę pokazywać, ale byliśmy już w samochodzie dwa razy. Michał, pokaż swoje znalezisko. Co masz? Pokaż. Jej, jakie ładne. Zobaczcie.
No, potrójny.
Potrójny, poczwórny. Double head, double kill. Pokaż je, jak wyglądają. Nie no, piękne. I co Michał będziesz robił z grzybami? Marynowane Do wódki.
Do wódki.
Najlepsze. Rydze do wódki <laughs> najlepsze, dokładnie. Idziemy, mamy naprawdę sporo tych grzybów. Idziemy teraz tak spacerkiem trochę na jakieś nowe miejsce. Ale zobaczcie, naprawdę jest po co przyjeżdżać do lasu. O kurczę, patrzcie, patrzcie, co ma Michał. Zobaczcie, no przecież to jest masakra.
Taka siatka duża.
Duża siatka, duża siatka pełna grzybów. Idziemy na razie taką polną, polną drogą, żeby troszeczkę odpocząć od tej gęstwiny, bo po prostu zobaczcie, pot na czole. Ale jeszcze jak będą jakieś grzybeczki, zagajnik, to wstąpimy i wam pokażemy wszystko. Piękny ten las, ale powiem wam, kusi mnie, żeby sobie zebrać takiego jednego pięknego, czerwonego muchomorka. Patrzcie. Zobaczcie, są wspaniałe okazy. Aż wiecie co? Zobaczcie, jak to wygląda. Hipnotyzuje po prostu. A wywar z takiego czegoś, patrzcie, nawet takiego małego jak się zje, to ponoć można widzieć Boga, rozmawiać w każdym języku. Można połączyć się ze Stwórcą można. I nie wiem, czy kiedyś tego nie zrobię i może nie na kanale, ale pokażę, jak jem wywar z takiego grzybeczka i rozmawiam ze Stworzycielem nieba i ziemi, kimkolwiek by nie był. Zobaczcie, właśnie przyszliśmy po raz drugi. Patrzcie, co się dzieje. A tu mamy wszystko, co przynieśliśmy z lasu. Patrzcie. Jest tego trochę. Tu Michała torba. Kolejna, 3 torby. Ale teraz szybko jedziemy gdzieś na stację. Napijemy się jakiegoś zimnego, oczywiście bezalkoholowego piwka. I idziemy dalej na rydze, bo trzeba korzystać, bo takiej okazji już w tym roku może, albo może będzie, albo może nie będzie, może się nie powtórzyć. Idziemy, szukamy dalej. Do zobaczenia za chwilę. I po grzybeczkach trzeba koniecznie, jak autem, to zeróweczkę. Zobaczcie. Tylko oczywiście jak jeździcie autem, to pijcie zeróweczki. I wracamy, napijemy się piweczka i wracamy na grzybki. Kolega jeszcze trochę zgłodniał, to poczekamy na tej stacji, bo zamówił hot dogi. No ale, no wiecie, zamiast zaczekać już na te smażone rydze z jajkiem, to nie wytrzymał i zamówił hot dogi. Zjemy i wracamy.
I kolejny rydz, który chce znaleźć się na mojej patelni. Wygląda, proszę Państwa, właśnie, właśnie, właśnie tak. Piękny. Zobaczcie tego rydza. Zobaczcie go w słoneczku. Jaki on piękny, wspaniały. Zobaczcie, my jak zwykle na kolanach po takie znaleziska rude. Patrzcie, troszkę trawy jak się ruszy, to zobaczcie, co można wyjąć z tej trawy. Patrzcie, jakie fajne grzybeczki. I to tylko troszkę trawę ruszyć i zobaczcie. Naprawdę fajne okazy. Dużo, dużo, naprawdę dużo grzybków. Piękne rydze, kupę osób przeszło, naprawdę bardzo dużo osób było. Ale zobaczcie, tu ktoś sobie uciął grzybka, ale kolejne są i kolejny grzybeczek. Kolejny, kolejny rydz. O, gdzie ty uciekasz? Rudy, rudy, rudy rydzu. Idziemy. Zobaczcie, jak tu ładnie. Mech, las, pięknie. Idziemy, o, i są. Zobaczcie, jakie piękne. Jakie ładne rydzyki. Czekają, żeby je tylko zebrać. Coś wspaniałego. Kolejna polanka i zauważyłem już z daleka. Tu jest troszkę nie bardzo, ale zobaczcie tu piękną, piękną rodzinę, piękną rodzinę rydzów. Tu jeszcze jak się popatrzymy, to jeszcze jest kolejny. Coś wspaniałego, jak zwykle. Rydze w rodzince. Zobaczcie, pochwalę się wam. Znowu mam piękne miejsce. Piękne miejsce rydzyków. Patrzcie. Zobaczcie, cała rodzina. Tu, tu, tu. Nie no, coś wspaniałego. Jeszcze jeden. Patrzcie, jak to super będzie wyglądało, jak się je wyjmie. Patrzcie, jakie piękne rydze. Oj, dzisiaj będzie marynowanie. Zobaczcie, jakie te są super grzyby pochowane. Patrzcie. Kolejny tutaj. Trzeba je, zobaczcie. Kolejny grzyb. O, urwało się. Urwał się troszeczkę. Ale patrzcie, jak są pochowane. Kolejny. I to zobaczcie, to są naprawdę super okazy. No takie rydze, coś wspaniałego. Tu jeszcze jest jeden schowany, zobaczcie, wytrzymy. O, jaki fajny, duży, urwał się. Ale jest. Piękniutkie, zobaczcie, z daleka już widać. Rydz, rydz, rydz. Rudy, rudy rydz. Rudy, rudy rydz. Następne rydze, zobaczcie. Rudy, rudy rydz. Nie nadążamy zbierać, zobaczcie. Kolejny. Ten jaki piękny, piękny okaz. Zobaczcie, pokażę go wam w całej okazałości. Coś pięknego.
Moje wiadereczko już jest prawie pełne, ale idąc sobie już w stronę samochodu, występują oto takie osobniki. I jest ich całkiem sporo. Bierzemy sobie je. Tu patrzcie, kolejny, kolejny. To już jest ich cała masa. Tu gdzieś kolejny. Zobaczcie, idziemy dalej. Kolejny. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Także jakby ktoś się pytał, to jest wysyp grzybków. Grzyby są. Znalazłem właśnie piękne opieńki w moim miejscu, gdzie zawsze przyjeżdżałem tu z moim kolegą Wojtkiem, którego pozdrawiam. Trzymaj się tam, bracie, na emigracji i dobrze jest. Zobacz, co znalazłem w twoim miejscu. Patrz, jakie opieńki wspaniałe. Patrz. Zobacz. Patrz. Jakie piękne opieńki. I tu jeszcze dopiero rosną. Tu są opieneczki. Naprawdę fajne. Zobaczcie, mamy po prostu grzybową gorączkę. Zbieramy, ale patrzcie, co się dzieje. Zobaczcie, kolejne grzybobranie. Siateczki.
Kolejne podejście.
Kolejne podejście. Patrzcie, jakie opieńki wspaniałe. I to takie po prostu książkowe. Ale włączyła się już nam grzybowa gorączka. Po prostu chcemy więcej, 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 więcej. Ale będzie cały bagażnik. Zobaczymy, co będzie na końcu. Ale podejrzewam 10 toreb i z 2 wiadra. I moi drodzy, podsumowanie. Skończyliśmy nasze grzybobranie. Zobaczcie, jak to wygląda. To, co udało nam się dzisiaj znaleźć. Tak to wygląda, zobaczcie. Będzie to robić w domu. Jest trochę to opieńki. Tu Michała piękne rydze. Naprawdę jest tego trochę. Pozdrawiam wszystkich. Na razie.